Dzień dobry moi drodzy, witamy w kolejnym odcinku nowego sezonu. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat kociego języka. I nie chodzi tu o szorstki różowy narząd, ale o dźwięki wydawane przez naszych futrzastych przyjaciół w różnych sytuacjach. Na początek jednak trochę statystyki. Hitman ma już szesnaście miesięcy, waży siedem sześćset, czyli po chwilowym przestoju znowu zaczął przybierać na wadze. Jest żywiołowy, nie ma żadnych problemów zdrowotnych. Jeśli chodzi o kosmetykę, to jedynie od czasu do czasu pojawi się kołtunek, bo bestia niestety nie przepada za czesaniem, zwłaszcza pod brzuchem. Jeśli chodzi o charakter, to Hitman stał się słodkim, spokojnym, wręcz leniwym kotkiem, co nie oznacza, że gdy chce zwrócić na siebie uwagę, nie potrafi nieraz postawić nas na nogi. Lekkość ruchów i gracja też nie są domeną Hitmana, a powiedzenie, że kot zawsze spada na cztery łapy, tu się nie sprawdza. Niejednokrotnie spadł z drapaka centralnie na plecy lub próbując skoczyć na parapet przydzwonił grzejnik. Dużą rolę odgrywają tu pewnie gabaryty i nie na darmo jest powiedzenie, że zachowuje się jak słoń w składzie porcelany. Wydaje mi się, że jednak lekkość i zgrabność tyczy się bardziej małych i drobnych istot. Co ten kot znowu chce? Pytamy nieraz, gdy wydaje dźwięk inny niż do tej pory. Koty wykształciły sobie bardzo szeroki wachlarz porozumiewania się głosem z ludźmi, co należy podkreślić, bo w naturze bardzo rzadko czynią to z osobnikami swojego gatunku. Najczęściej między sobą komunikują się mową ciała i zapachem. Głosowo raczej tylko w przypadku zalotów lub walki. Mało kto poznał pewnie cały wachlarz kocich słów. My też nie jesteśmy kocimi lingwistami, ale kilka prostych i podstawowych dźwięków zaobserwowanych u Hitmana postaramy się Wam przedstawić. Miauczenie rozbrajające, nazwane tak na nasze potrzeby, to typ miauczenia o wysokiej częstotliwości i energii, jakby kot za chwilę miał paść z głodu. Najczęściej wydawany, gdy szykuje się mu jedzenie. I to niezależnie od tego, że pięć minut wcześniej zjadł właśnie pełną michę. Kogo z Was nie rozbroi taki dźwięk? Biedny kotek, pewnie głodny, trzeba się pospieszyć.
Stonowane, głośne pomiałkiwanie słyszymy często na przywitanie. To oznaka, że kot się cieszy. Często też w podobny sposób zaczyna wołać nas do zabawy, choć po kilkunastu sekundach braku naszej reakcji Hitman zaczyna składać zdania złożone o różnej modulacji głosu. Tak zwane jęczenie czy jojczenie, jak kto woli. I tu już nie ma wątpliwości, Hitman jest zirytowany. Książę woła was do zabawy, a wy wylegujecie się w łóżku. Dalszy brak naszej reakcji powoduje już specyficzne, pojedyncze, krótkie miałknięcie i zrobienie czegoś, z czego nie do końca będziemy zadowoleni, a to ręczniki porozrzucane w łazience, papier toaletowy rozwinięty, łapy odbite na blacie w kuchni. To dosłownie, bo nim my się tam pojawimy, Hitmana na miejscu zbrodni już nie ma. Wyleguje się gdzieś cicho w kącie, z miną jakby pytał, a o co chodzi? Szeroki wachlarz irytacji i złości poznaliśmy podczas powrotu z naszej ostatniej podróży. Hitman przez kilka dni gadał jak najęty, wyrażając swoje niezadowolenie, że zostawiliśmy go na kilka dni. Notabene ciepło przyjęliście wstawki z naszych wojaży w ostatnich filmach, więc dzisiaj wrzucimy Wam krótkie sekwencje z naszej ostatniej podróży.
Warczenie. Tu już nie ma żartów, bo warczenie w połączeniu najczęściej z szybkimi, chaotycznymi ruchami to objaw, że Hitman jest nieźle wkurzony. Dzieje się tak najczęściej, gdy czegoś mu zabronimy, dostanie nie ten smaczek, jaki oczekiwał, lub wszystkie inne metody zwrócenia na siebie uwagi zawiodły. Na szczęście w przypadku Hitmana warczenie jest już chyba ostatnią formą złości, choć z ruchów głową wydawałoby się, że wskoczy za chwilę na sufit żyrandol lub zadrapie meble i ścianę na śmierć, ale widząc chyba, że nic nie wskóra takim zachowaniem, po kilku chwilach się uspokaja. Szczekanie to forma lekkiej irytacji lub pretensji o jakieś nasze zachowanie, a to za późno przyszliście z pracy, albo za późno wstaliście. Hitman dużo szczekał, jak był młodszy, z wiekiem poszczekuje już rzadziej, być może książę zaakceptował też i nasze przyzwyczajenia. Mruczenie. Kto z was nie lubi, jak pupil leży wam na kolanach, głaszczecie go, a on pomrukuje niskim głosem z przyjemności. Udowodniono, że dźwięki o takiej modulacji częstotliwości uspokajają i odprężają również nas. O czym nie łudźcie się, wie również wasz kot. Niestety nie zawsze, gdy zwierzak pomrukuje, oznacza to zadowolenie. Często oznacza to też, że kociaka coś boli lub czuje się źle i w ten sposób próbuje uspokoić sam siebie. Dlatego gdy kotek mruczy bez powodu, powinno to zwrócić naszą uwagę.
Syczenie to dźwięk, którego chyba nikt nie chce usłyszeć od swojego pupila. Oznacza ni mniej, ni więcej, tylko odejdź, bo za chwilę w ruch pójdą zęby i pazury. To swoiste ostrzeżenie przed ostateczną agresją. Hitman syknął raz w życiu, gdy w odwiedziny do niego przyszła sąsiadka z Persji. No cóż, nie polubili się, dlatego teraz się nie odwiedzają. O dźwiękach wydawanych przez koty można by rozmawiać godzinami. Każda zmiana modulacji czy częstotliwości będzie oznaczać co innego. Dodatkowo ten sam dźwięk w połączeniu z innym układem ogona, uszu czy całego ciała będzie zupełnie inną formą przekazu. Aby poznać jak najlepiej koci język, pozostaje nam tylko obserwacja, obserwacja i jeszcze raz obserwacja naszego pupila. Jeśli odcinek się podobał, zostawcie proszę łapkę w górze. Subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić nowych materiałów. Chętnie usłyszymy też w komentarzach, jak Wy rozmawiacie ze swoim kotkiem i co zaobserwowaliście. Zapraszamy też na nasze media społecznościowe, Facebooka, Instagrama, TikToka. Można dowiedzieć się tam więcej na temat Hitmana. Ja już się z Wami żegnam gorąco i do zobaczenia w następnym odcinku.